Dzień dobry. Nowelizacja ustawy o ochronie zwierząt to w ostatnim czasie budzi dosyć silne emocje społeczne. Mieliśmy do czynienia w Białymstoku z taki, taką manifestacją przed siedzibą Prawa i Sprawiedliwości, manifestacją rolników. W Warszawie w przyszłym tygodniu też zapowiada się dosyć duża manifestacja przeciwko tej nowelizacji. Na czym ona polega? I czy to jest sprawa polityczna, czy to jest tylko sprawa jak bycia, być albo nie być polskich rolników? Za chwilę o tym porozmawiamy. Zapraszam serdecznie. A w studiu jest ze mną pan poseł Stefan Krajewski, poseł na Sejm i jednocześnie prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Witam. Kiedy byłem na tym proteście, który się odbył przed siedzibą PiSu, tam dosyć duże grono rolników, ludzi, których widać, że, którzy widać, że są rolnikami, przyjechali z ciągnikami gdzieś do Białegostoku, ale widziałem też i pana tam w tym gronie. I wtedy się zastanowiłem, dlaczego P S L jest teraz w tej konfiguracji, bo spotkaliście się tam i ludzie P S L u, i ludzie, którzy protestowali kiedyś jeszcze jak P S L był, był koalicjantem rządzącym przeciwko polityce P S L u, i, i ludzie o takich poglądach narodowych. Co się stało takiego, co zjednoczyło te właściwie trudne do zjednoczenia środowiska? Czy to tylko ta ustawa, czy tylko chodzi o los zwierząt?
Niektórzy próbują P S L szufladkować, P S L, całą koalicję polską, że ma być to partia wsi albo partia miasta. Ja nawet odnosząc się do wyników wyborów parlamentarnych, siedem tysięcy otrzymałem w mieście, pięć tysięcy na wsi, czyli nawet więcej tych głosów było w mieście niż na wsi. Natomiast chcemy, żeby...
Bo wieś całą PiS spacyfikował, że tak powiem, czy przejął od, od państwa.
Tak, też w dużej mierze dali się, dali się trochę namówić i, i też przekonać do tego, że PiS będzie o, o wieś dbał, o, o wieś zabiegał.
Mhm. Ale wróćmy do pytania.
Ale tak naprawdę to pokazuje, że Polskie Stronnictwo Ludowe nie musi być ani wcale partią wsi, ani miasta, tylko ma być partią ludzi przedsiębiorczych, pracowitych i zdroworozsądkowych. I takich trzeba ludzi szukać wszędzie. Bo jeśli w państwie prawa, w państwie, gdzie mówimy o wolnym rynku od trzydziestu paru lat i dzisiaj jedna zmiana powoduje wygaszenie sektorów gospodarki i tutaj w różnym stopniu, bo Głównie skupia się część tych, którzy krytykują nas za to, że obstajemy przy rolnikach, przy, przy hodowcach, że to dotyczy wszystko zwierząt futerkowych. Ta zmiana piątka Kaczyńskiego, bo tak kolokwialnie już wszyscy o, o tej zmianie, o nowelizacji mówią, dotyka kilka obszarów. Pierwszy to jest wygaszenie hodowli zwierząt futerkowych. Oczywiście to jest z jednej strony temat marginalny, ale też rozmawiając z tymi właścicielami tych, tych, tych ferm, oni mówią, że zgadzają się, żeby to wygasić, ale na cywilizowanych zasadach, tak jak to się odbywa w wielu państwach Unii Europejskiej, chociażby w Danii.
Ale to jest margines, umówmy się, że...
Jeżeli były takie decyzje podejmowane, tam się na zasadzie wywłaszczenia wypłaca ludziom odszkodowania i prowadzi do wygaszenia, bo też to nie jest tak z dnia na dzień, no bo co byśmy zrobili z tymi norkami, które, których za rok już ma nie być, co trzeba je uśpić, wyrzucić, to jest już jeden temat.
No dobrze, ale te zwierzęta futerkowe czy chów zwierząt na futro to jest jakby margines. Rozumiem, że to nie ci, którzy prowadzą hodowlę zwierząt futerkowych, byli na tym proteście, tylko ci, którzy mają mięso.
Nie, no tutaj w województwie podlaskim to są hodowcy bydła, bydła mlecznego, bydła mięsnego, no bo jest też taka zasada, że niektórym wydaje się, że to do, dotknie tylko hodowców bydła mięsnego. Nie. Ci, którzy utrzymują bydło mleczne, w momencie, kiedy urodzi się byczek, podejmują decyzję, albo go hodują do sztuki dorosłej i sprzedają do ubojni, albo kupują to ci, którzy zajmują się chowem bydła opasowego, bydła rzeźnego i te, te zwierzęta hodują, sprzedają. Jeśli wyłączymy ubój na cele religijne w tych systemach koszer i halal, to pokazuje, że trzydzieści procent tego mięsa jest właśnie wysyłane na eksport. Ta ustawa powoduje nałożenie embarga na polskie mięso wołowe, na polskie rolnictwo, idąc dalej, bo jeszcze
Tylko do uboju koszernego, no tak, czyli tego rytualnego uboju.
tak, ale no jeżeli trzydzieści procent będzie mniej, mniejsze zapotrzebowanie w Polsce, to znaczy, że spadną ceny i pamiętamy rok dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące trzynasty, kiedy ten ubój był zakazany, to rolnicy, w tym podlascy rolnicy, mocno odczuli, że te ceny mięsa spadły.
A tu w, w, w Podlaskiem są takie ubojnie, one jakby prowadzą ubój?
Tak, funkcjonują ubojnie i bydła, i owiec, i ubojnie drobiu, gdzie są specjalne linie do tego uboju właśnie rytualnego, religijnego. Jest to ubój bez ogłuszania. I to oczywiście też były takie przez lata wypracowywane metody, żeby ten ubój był też jak najmniej odczuwalny dla zwierząt, no bo tutaj długo można by dyskutować w tym temacie, który ubój jest bardziej humanitarny, który mniej, ale wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące czternastego roku jasno określił, że jeśli dopuszczamy w ogóle w Polsce ubój zwierząt na żywność, no to nie możemy dyskutować, że jeden ubój jest dobry, drugi jest zły, a w tej nowelizacji dodatkowo jeszcze dzielimy, że gminy wyznaniowe, które działają na terytorium Polski, mogą pozyskiwać takie mięso z uboju rytualnego, natomiast to, co idzie na eksport, no trzeba tego zakazać. I w tym momencie,
No ale jak już się te zwierzę ubije w sposób nierytualny, to nie da się go sprzedać? Czy to bydło na przykład?
to, jeżeli pozyska się nowe rynki, ale z tym nie jest tak łatwo, bo religii nie zmienimy, tak?
Nie da się go sprzedać na eksport? Mhm.
Czy wyznawcy islamu, czy Żydzi potrzebują tego mięsa właśnie z uboju rytualnego, z uboju na cele religijne i kupują.
No znaczy, wiadomo, że rynek to jest rynek. No, nie ma na tym, w tym obszarze, nie, ustawa zakazuje sprzedaży mięsa na zewnątrz tego z uboju rytualnego, ale przecież to mięso można, jak mówię, ubić normalnie i sprzedać je gdzieś za granicę.
Oby, oby był zbyt, bo, bo, bo jednak doświadczenie pokazuje, że w tych latach poprzednich, kiedy ten zakaz obowiązywał, odbiło się to na cenie, no i to, to po prostu staje się niedochodowe. A w tym momencie jeszcze chcę przypomnieć krótko to, co mówił chociażby pan minister Jurgiel, czy minister, już też były minister Jan Krzysztof Ardanowski, którzy wyraźnie mówili, jadąc do rolników w strefy, gdzie występował afrykański pomór świń, musicie się przestawić, musicie zająć się hodowlą bydła rzeźnego, bo przecież trzodę trzeba wygasić, ale się nie przejmujcie. A dzisiaj decyzją polityczną wygasza się kolejne sektory.
Ale to jest tylko część. No to może ci ministrowie, którzy przyjeżdżali, mówili do rolników, żeby wygasić to, a przestawić się na hodowlę bydła, jakby nie mówili o tym, że zamkną w ogóle tę hodowlę, że zlikwidują, że nie będzie można zwierząt ubijać i wysyłać za granicę. To mówię, ja zmierzam do tego, że to nie jest chyba tragedia, czy jest, że tego uboju rytualnego na, jakby na eksport nie można robić.
No, jeżeli zmniejszymy skalę produkcji, no to też odczuwają wszyscy, bo producenci zboża, którzy dostarczają paszę, nawet wracając już do tego tematu norek, ale tak krótko już tylko, schodziło od, od pięciuset tysięcy do miliona ton odpadu poubojowego mięsa, odpadu rybnego, które było skarmiane tymi zwierzętami. Dziś trzeba to wszystko zutylizować. Czyli firmy utylizacyjne wystawią za, za, za to utylizację faktury. Za to będą musieli zapłacić i rolnicy, i przetwórcy, ale też odbije się to oczywiście na cenie produktu końcowego i to też mieszkańcy miast muszą dostrzegać, bo tą żywność produkujemy od lat. Jesteśmy dumni z polskiej żywności i z polskiego mięsa, i z polskich produktów czy zbożowych, czy polskich owoców, ale to wymagało lat inwestowania, zadłużania tych gospodarstw. I znowu, jeżeli jest tylko trzydzieści dni na wygaszenie tego uboju, no to trzeba przecież zmienić technologię uboju, trzeba zmienić maszyny. To nie są proste decyzje dla tych wszystkich osób.
To są nakłady, które trzeba ponieść, rozumiem. No to my rozmawiamy o tym...
Kolejna rzecz jeszcze, te kontrole, które mają prowadzić te organizacje prozwierzęce.
Mhm. Proszę.
Uważam, że jeśli ktoś źle traktuje swoje zwierzęta, niezależnie czy to są zwierzęta gospodarskie, czy zwierzęta domowe, trzeba takie przypadki zaobserwowane zgłaszać. Od tego są odpowiednie służby. Jest policja, jest służba weterynaryjna, która ma obowiązek dwadzieścia cztery godziny na dobę takie zgłoszenie przyjąć i są specjalne dyżury. I w tym momencie trzeba reagować. Jeżeli ktoś znęca się nad zwierzętami, nie dba o te zwierzęta, nawet w skrajnych przypadkach trzeba te zwierzęta odebrać, a niech to robią służby. Tyle słyszeliśmy o bioasekuracji, że rolnicy muszą przygotować te swoje gospodarstwa do bioasekuracji, bo inaczej rozniesiemy choroby zakaźne. A dzisiaj przypadkowe osoby chcą wchodzić na teren gospodarstw i coraz głośniej o tym się mówi.
Rozumiem, dobrze. To jest tak, że pan przytacza kolejne przykłady, które wskazują na to, że to jest zła nowelizacja, że ta, te, te zapisy, które są w tej nowelizacji, są złe i szkodzą rolnictwu. No ale czy znajduje pan coś, co uzasadnia, dlaczego rządzący w kraju PiS dzisiaj wprowadza taką nowelizację?
Tak naprawdę też nie tylko przepisy, ale sposób procedowania tej ustawy, bo, bo gro problemów wynika z tego, że nie było konsultacji ze związkami zawodowymi, z organizacjami branżowymi, z rolnikami zainteresowanymi.
Mhm. No tak, ale co tam jest takiego?
I tutaj no, myślę, że prezes Kaczyński, patrząc na ostatnie wyniki i takie dane, które zostały zamieszczone przez wiele pracowni sondażowych, że traci poparcie wśród ludzi młodych, a popierają go raczej osoby starsze, i prezesa, i, i tak samo Prawo i Sprawiedliwość, chciał znaleźć temat, którym dotrze do ludzi młodych. I tutaj z tych skrajnych, skrajnych lewicowych organizacji bardzo często słyszeliśmy, że trzeba wprowadzić zakaz spożywania mięsa, że trzeba przestawić się na wegetarianizm.
Młodych tych miłośników zwierząt, tak rozumiem, o to chodzi. Mhm.
żeby wegę promować, ale też żeby wprowadzić podatek od spożywania mięsa. Ja w takich dyskusjach zawsze mówię, że to też powinna być sztuka kompromisu i skoro ktoś wybiera wegetarianizm i jako, ja jako mięsożerca, mówiąc tak kolokwialnie, to e, uznaję i, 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 i zgadzam się na to, żeby ktoś ta, taki wybór akurat takiego wyboru dokonał, to oczekuję tego samego i myślę, że to takie ocieplanie wizerunku, no to sa, samo to, że, że ten filmik znalazł się na TikToku, do którego raczej docierają najmłodsi wyborcy, bądź ci, którzy jeszcze w tej chwili nie podejmują decyzji, nie głosują, ale za chwilę wejdą na ten, mówiąc kolokwialnie, rynek wyborczy.
Tak. Ale czyli to był, to był taki, to było ocieplanie wizerunku, ukłon w stronę lewicy, rozumiem, tak? Tak. Ale przyzna pan, przyzna pan też, że to no, tak się złożyło, że ten, ten opór, te, ta, ten protest rolników jest też na korzyść, na waszą korzyść, na korzyść P S L-u, który no, w ostatnim czasie powiedzmy, że nie miał zbyt dobrych notowań, jeżeli chodzi o sondaże, dobrych notowań dotyczących popularności czy zdobycia elektoratu na wsi szczególnie. No bo ostatnie wybory też pokazały, że to PiS w gruncie rzeczy wygrał te wybory na wsi. Tutaj minister Ardanowski, który był przeciwko tej ustawie i za to zresztą zapłacił stanowiskiem, powiedział, przeczytam panu, że wybory prezydenckie i parlamentarne zostały przez Zjednoczone Prawice wygrane głosami rolników, a teraz w P S L strzelają korki od szampana. Strzelały korki od szampana <laughs> po tym?
<laughs> Korków od, od szampana nie słyszałem, natomiast no też to jest to, co mówimy od lat, że my, my nigdy wsi,
Ale jest to taki krok, który jest na korzyść P S L, znaczy który P S L teraz może wykorzystać.
my nigdy wsi się nie wypieraliśmy. To też widzimy, że zostało podjęte ogromne działanie na wsi, bo no taki piękny portal jak wasz nie dociera na, na obszary wiejskie, czy dociera, ale, ale, ale w niedużym stopniu.
Może docierać, każdy może go obejrzeć i wchodzić. Mhm.
Natomiast to, co się dzieje w mediach publicznych, no i jednak często zakłamywanie tej rzeczywistości, niedopuszczanie przedstawicieli opozycji, żeby te głosy się nie dostawały na wieś i to zostało przez rządzących sprytnie wykorzystane. Jeszcze niedawno przed wyborami prezydenckimi, gdyby ktokolwiek powiedział na terenie naszych gmin takich wiejskich, wiejsko-miejskich, na terenie województwa złe słowo na partię rządzącą, mógłby tam kilka ciosów otrzymać. Że, że, że tutaj jak, jak, a dzisiaj, a dzisiaj już sami ci rolnicy mówią, że zostali oszukani, bo tak jak przed wyborami proszono ich o głosy, ale nikt nie mówił, że będzie chociażby podejmowana próba nowelizacji tej ustawy.
A dzisiaj już może, bezpiecznie, tak? Dzisiaj ja sam słyszałem w, na tych... Tak. No tak, ale państwo też prosiliście o głosy, i, a, a oni jednak wybrali tamte głosy.
Ale nie udało się tych głosów, tak?
No. Może to jest znak, że, że, to, że, że jakby rolnicy, ci, którzy teraz protestują, to jest tylko margines mieszkańców wsi, tych, którzy mieszkają na wsi i mają gospodarstwa, czy coś robią, takich zajmują się rolnictwem?
No niektórym dzisiaj jest dużym takim problemem przyznać się do tego, że głosowali, że, że dali się oszukać partii rządzącej, bo te głosy są naprawdę już inne i ten planowany duży strajk, protest trzynastego października w Warszawie, już mamy sygnały, że dużo więcej rolników, nie tylko z naszego województwa, ale z całego kraju się wybiera.
Dobrze, trzynastego do Warszawy. Zobaczymy, co, co tam z tego wyniknie. Natomiast y, ja chciałbym usłyszeć od pana, y, co ma wyniknąć z tą ustawą. Co z nią teraz trzeba zrobić? Bo jest ona w Senacie, y, tam jakieś zmiany się szykują. Co z nią zrobić, żeby uspokoić rolników albo żeby powiedzieć, y, że już nie niszczy rolników ta nowelizacja?
Zaproponowaliśmy jako Koalicja Polska, jako Polskie Stronnictwo Ludowe Kukiz piętnaście swoje poprawki. Te poprawki zgłoszone przez naszych senatorów. Mamy nadzieję, że te poprawki wejdą, bo to chociaż, już, już mówię, to chociażby dziesięcioletni okres vacatio legis dla tych zwierząt futerkowych.
Ale co w nich jest? Co jest, co jest jak... Mhm.
Jeśli ten czas miałby być krótszy, może być krótszy pod warunkiem, że ci właściciele dostaną od rządu odszkodowania. I na to się i zgadzamy. My i przedstawiciele tego środowiska również wyrazili tak.
A co z tym ubojem rytualnym? Co?
Z ubojem rytualnym mhm. mówimy o odejścia, bo jeśli, jeśli ubój rytualny jako taki na potrzeby gmin działających w Polsce jest dopuszczany, to dlaczego mamy wygaszać tylko i wyłącznie eksport, z którego korzystamy, bo szacuje się, że jest to dziesięć miliardów, około nawet dziesięć miliardów złotych w skali roku, a widzimy, że deficyt budżetu w tym roku wyniesie prawie sto dziewięć miliardów złotych, czyli troszkę mniej jak jedna dziesiąta tego deficytu.
Mhm. Ale na tym proteście, na którym byłem i słyszałem, większość rolników, a w każdym razie ci, którzy mówili najgłośniej, mówili, że zabrać w ogóle, zlikwidować, wycofać całkowicie ten, tę nowelizację, nie robić nic. Czy to jest też głos P S L-u?
Nie no, my dlatego zaproponowaliśmy te poprawki, żeby rolnicy w jak najmniejszym stopniu odczuli te zmiany, żeby mogli się przede wszystkim ci, którzy mają zmieniać, dostosować do tych nowych przepisów, bo inaczej będzie duży problem.
No ale jeżeli nie przekonacie tych, tych, którzy są radykalni w tym podejściu, czyli całkowicie wycofać, to nie obawia się pan, że oni się odwrócą od was? I wtedy co będzie z P S L-em?
Zbieramy, zbieramy też podpisy pod listem do prezydenta, pana Andrzeja Dudy, żeby zawetował, tak, w tym momencie tą ustawę. Co zrobi prezydent, czas pokaże. Zobaczymy, na pewno tak lekko nie odpuścimy.
Rozumiem. Dziękuję panu bardzo za tę rozmowę. Mam nadzieję, że państwo jakby też śledzą tę, tę, tę sytuację i trzynastego października we wtorek Zobaczymy, czy będzie rzeczywiście duża manifestacja w Warszawie, bo jak wiemy, już teraz żółta strefa jest w całej Polsce, więc nie wiadomo, co tam może się wydarzyć, tak epidemicznie patrząc. Dziękuję.
Rolnicy do żółtej strefy się dostosują, będą zachowywać wszystkie środki ostrożności.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu również. Do zobaczenia w następnym programie. Dziękuję.
Pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam Państwa.
Partnerem programu jest firma Krymar, zajmująca się regeneracją turbosprężarek i filtrów D P F.